Dzień dobry, niech Bóg cię strzeże i obdarzy swoim pokojem. Jeśli słuchasz tego teraz, to nie jest przypadek. Bóg cię prowadzi, On zna twoje serce, twoje myśli, twoje troski. Czy wiesz, że nie jesteś sam? Właśnie teraz, w tej chwili, Jego ręka jest nad tobą. Bez względu na to, co przeżywasz, lęk, niepewność, smutek, dzisiaj jest dzień łaski. Dzień, w którym Pan chce ci powiedzieć: jestem twoim pasterzem, niczego ci nie zabraknie. Czy możesz to wyznać ze mną? Powiedz głośno: Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie zabraknie. Niech te słowa wybrzmią w twoim wnętrzu. Niech staną się deklaracją twojej wiary. Dzisiaj rozpoczynamy tę modlitwę razem, bo wierzę, że Bóg przygotował dla ciebie coś wyjątkowego. Otwórz swoje serce. Duch Święty jest tutaj. W twoim sercu mogą być pytania, na które nie znajdujesz odpowiedzi. Być może czujesz ciężar decyzji, które musisz podjąć, albo mrok niepewności zasłania ci przyszłość. Ale posłuchaj, Bóg nie zostawia swoich dzieci w ciemności. On jest światłem na twojej drodze. Dzisiaj przychodzi, aby rozwiać twój lęk, aby wypełnić cię pokojem, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Czy chcesz doświadczyć tego pokoju? Pozwól, aby te słowa dotknęły twojej duszy. Choćbym szedł ciemną doliną, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. To nie jest tylko obietnica. To rzeczywistość dla tych, którzy ufają Bogu. Podnieś głowę, bo Jego miłość otacza cię teraz. Być może od dawna czekasz na zmianę w swoim życiu. Modlisz się, prosisz, ale odpowiedź jeszcze nie nadeszła. Nie poddawaj się. Bóg nigdy się nie spóźnia. On działa w ciszy, przygotowując dla ciebie coś większego, niż jesteś w stanie sobie wyobrazić. Twoje łzy nie są niewidzialne. Twoje modlitwy nie pozostają bez odpowiedzi. Nie pozwól, aby zwątpienie odebrało ci wiarę. Powiedz razem ze mną: Twoja dobroć i łaska będą mnie prowadzić przez wszystkie dni mojego życia. Niech te słowa staną się fundamentem Twojego serca. Jeśli chcesz, aby Twoje imię było otaczane modlitwą każdego dnia, dołącz do naszej społeczności. Kliknij subskrybuj, a wspólnie będziemy wołać do Boga o przełom w Twoim życiu. Każde słowo, które wypowiadasz, ma moc. Twoje myśli kształtują Twoją rzeczywistość. Kiedy mówisz o porażce, zaczynasz ją odczuwać. Kiedy ogłaszasz zwycięstwo, Twoje serce się podnosi. Dlatego dzisiaj zachęcam Cię, nie pozwól, by strach decydował za Ciebie. Niech Twoje usta wypowiadają życie, nadzieję i błogosławieństwo. Nie. Jest ważne, co mówi świat, ważne jest to, co mówi Bóg. A On mówi: nie bój się, bo ja jestem z Tobą.
Powiedz to razem ze mną. Wypowiedz nad swoim życiem, nad swoją rodziną, nad swoją przyszłością. Boże obietnice są niezachwiane. Niech Twoja wiara stanie się silniejsza z każdym słowem, które dzisiaj wypowiesz. Są chwile, gdy czujemy się uwięzieni w sytuacjach bez wyjścia. Problemy się nawarstwiają, a rozwiązania wydają się nieosiągalne. Ale dzisiaj usłysz to wyraźnie. Bóg nie chce, abyś pozostał w miejscu bólu i zwątpienia. On daje ci klucz do przełomu, a tym kluczem jest wiara. Nie musisz widzieć rozwiązania, aby wierzyć, że ono nadchodzi. Powiedz: Panie, ufam Ci, prowadzisz mnie drogą zwycięstwa. To wyznanie otwiera drzwi, których ludzkie ręce nie mogą otworzyć. Jeśli dzisiaj stoisz na rozdrożu, nie lękaj się. Bóg już przygotował drogę, a teraz wzywa cię, abyś nią poszedł. Nie oglądaj się za siebie, przed tobą jest Jego światłość. Nic nie umyka Jego uwadze. Każdy twój krok, każda łza, każda myśl, wszystko jest znane Wszechmogącemu. Nawet wtedy, gdy wydaje ci się, że jesteś sam, On jest blisko. Gdy inni nie rozumieją twojego bólu, Bóg go zna i współodczuwa z tobą. Nie jesteś zapomniany. Usłysz dzisiaj te słowa. Oczy Pana są zwrócone na sprawiedliwych, a Jego uszy ku ich wołaniu. To oznacza, że kiedy wołasz do Niego, On słucha. Nie lekceważy twojego wołania, nie przechodzi obojętnie obok twoich trosk. Dziś przypomina ci: nie bój się, ja jestem z tobą. Podnieś głowę i idź naprzód, bo On trzyma cię za rękę. Każdy dzień niesie nowe wyzwania, ale jedno się nie zmienia. Boża obietnica. On nie jest człowiekiem, aby kłamać, ani synem człowieczym, aby się wycofać. Jeśli powiedział, że cię poprowadzi, to tak właśnie będzie. Jeśli obiecał, że otworzy drzwi, których nikt nie zamknie, możesz być pewien, że to nastąpi. Niech twoje serce dziś powie: Panie, wierzę w Twoje słowo. Nie zachwieję się, bo Ty jesteś moją skałą. Nawet jeśli okoliczności zdają się mówić co innego, Jego prawda jest wieczna. Trzymaj się jej, bo w Jego czasie wszystko się wypełni. Nie musisz wiedzieć jak. Wystarczy, że wiesz, kto nad tym czuwa. Życie bywa nieprzewidywalne. Nagle pojawiają się przeciwności, które próbują cię złamać. Może teraz znajdujesz się w samym środku burzy, a fale problemów uderzają z każdej strony. Ale posłuchaj, Jezus jest w twojej łodzi. On ma moc uciszyć każdą nawałnicę i przywrócić spokój twojemu sercu. Nie pozwól, aby lęk przejął nad tobą kontrolę. Powiedz: Boże, ufam Ci, Ty jesteś moim schronieniem. Nawet jeśli widzisz tylko ciemne chmury, wiedz, że nad nimi świeci słońce Jego miłości.
To, co dziś wydaje się próbą, jutro stanie się świadectwem Jego wielkości w twoim życiu. Trzymaj się Go mocno. Zwycięstwo jest blisko. Każdy dzień niesie nowe możliwości, ale często serce jest tak przytłoczone troskami, że nie dostrzega Bożego działania. Cuda nie zawsze przychodzą w sposób, którego się spodziewasz. Czasem są ukryte w prostych chwilach, w małych odpowiedziach, które Bóg daje codziennie. Nie zamykaj się na to, co nadnaturalne. Wypowiedz ze mną: Panie, otwieram się na Twoje działanie w moim życiu. To proste wyznanie może stać się początkiem wielkiej zmiany. Boża moc nie jest ograniczona. Jeśli wierzysz, zobaczysz Jego rękę w miejscach, których się nie spodziewałeś. Ufaj, bo On już działa. Nawet jeśli jeszcze tego nie widzisz, nie ma przeszkody, której Bóg nie mógłby usunąć z twojej drogi. Nie ma góry, której nie mógłby przesunąć, gdy wypowiadasz słowa wiary. Czasami problem wydaje się nie do pokonania, ale to, co niemożliwe dla człowieka, jest możliwe dla Boga. On mówi dzisiaj do ciebie: jeśli masz wiarę jak ziarnko gorczycy, powiesz tej górze, przesuń się, a ona się przesunie. Wypowiedz to teraz z odwagą. Boże, wierzę, że usuwasz każdą przeszkodę z mojego życia. Jeśli czujesz, że potrzebujesz modlitewnego wsparcia, dołącz do naszej społeczności. Kliknij subskrybuj, a razem będziemy prosić o cud dla ciebie i twoich bliskich. Nie jesteś sam. Bóg nie zawsze mówi w grzmotach i znakach na niebie. Czasem Jego głos jest cichy, ledwie słyszalny w sercu, ale w tej ciszy kryje się Jego moc. Może czekasz na wyraźną odpowiedź, a tymczasem On zaprasza cię do wyciszenia, do wsłuchania się w Jego delikatne prowadzenie. Nie musisz rozumieć wszystkiego od razu. Wystarczy, że Mu zaufasz. Powiedz w duchu: Panie, ucz mnie słuchać Twojego głosu. Wśród chaosu świata On jest Twoim pokojem. W ciszy modlitwy przychodzi przełom, zmieniają się okoliczności, a serce odnajduje ukojenie. Wystarczy chwila w Jego obecności, by wszystko nabrało nowego sensu. Każdego dnia stawiasz kroki w świecie pełnym niepewności, ale nie idziesz sam. Niewidzialna ręka Najwyższego czuwa nad tobą, prowadzi cię i osłania przed tym, czego nawet nie jesteś świadomy. Ile razy Bóg uchronił cię przed niebezpieczeństwem, zanim zdążyłeś je dostrzec? Jego słowo mówi: nie drżyj przed strachem nocy ani przed strzałą lecącą za dnia. Przyjmij tę obietnicę do swojego serca. Wypowiedz: Panie, dziękuję Ci za Twoją ochronę. Wiem, że jestem w Twoich rękach. Bez względu na okoliczności, On zawsze jest obok. Jego miłość to tarcza, która otacza Cię każdego dnia. Niech ta prawda przyniesie Ci pokój. Życie czasem prowadzi przez ścieżki, których nie rozumiesz. Pojawiają się zakręty, których się nie spodziewałeś, drzwi, które się zamykają, mimo że tak bardzo chciałeś, aby pozostały otwarte.
Ale Bóg nie pozwala, byś zbłądził. On już wyznaczył drogę, nawet jeśli jeszcze jej nie widzisz. Jego słowo mówi: ja pójdę przed Tobą i wyrównam ścieżki. Uczyń to dzisiaj swoją modlitwą. Panie, prowadź mnie Twoją ścieżką, ufam Twojemu planowi. Nie musisz znać każdego szczegółu przyszłości. Wystarczy, że On idzie przed Tobą. Każdy krok, który stawiasz w wierze, przybliża cię do celu, który przygotował. Nie lękaj się, jesteś we właściwych rękach, każdy oddech, każdy nowy dzień jest darem. Często skupiamy się na tym, czego nam brakuje, zamiast dostrzegać to, co już otrzymaliśmy. A przecież wdzięczność otwiera drzwi do jeszcze większych błogosławieństw. Gdy serce dziękuje, wiara wzrasta, a duch napełnia się pokojem. Słowo Boże mówi: w każdym położeniu dziękujcie. Wypowiedz więc, Panie, dziękuję Ci za wszystko, co mam i za to, co przygotowałeś dla mnie. Nawet jeśli nie widzisz jeszcze pełni Jego działania, wdzięczność czyni miejsce na cud. Niech Twoje serce dziś się otworzy, bo tam, gdzie jest dziękczynienie, tam też mieszka Boża obecność. Każdy człowiek pragnie pewności, że jutro przyniesie coś dobrego. Świat zmienia się nieustannie, ludzie zawodzą, plany upadają, ale jest coś, co pozostaje niewzruszone, nadzieja w Bogu. On nigdy nie zawodzi, nigdy nie zapomina o swoich obietnicach i nigdy nie zostawia tych, którzy Mu ufają. Jego słowo mówi: ci, którzy pokładają nadzieję w Panu, nabierają nowych sił. Powiedz z wiarą, Tazie Boże, moja nadzieja jest w Tobie, wiem, że prowadzisz mnie najlepszą drogą. Nie musisz rozumieć wszystkiego. Wystarczy, że uwierzysz, iż Jego plan jest większy niż Twoje obawy. Gdy zaufasz Mu całym sercem, zobaczysz, jak nadzieja staje się rzeczywistością. Nic na świecie nie jest silniejsze niż Boża miłość. Nie ma błędu, którego nie mogłaby wybaczyć, ani rany, której nie mogłaby uleczyć. Niezależnie od przeszłości, od wyborów, których żałujesz, On wciąż na ciebie czeka, gotów przyjąć cię w swoje ramiona i napełnić serce pokojem. Jego słowo mówi: z miłością wieczną umiłowałem cię. Przyjmij to dzisiaj. Panie, dziękuję Ci, że mnie kochasz, że jestem dla Ciebie cenny. Nie pozwól, by przeszłość definiowała Twoją przyszłość. Gdy oddajesz Mu swoje serce, wszystko może się zmienić. Miłość Boga jest odpowiedzią na każdy ból i każdą pustkę. Pozwól jej dziś wypełnić Twoje życie. Są chwile, gdy serce jest niespokojne, a myśli pełne niepewności. Problemy dnia codziennego przytłaczają, a dusza szuka ukojenia. Ale jest miejsce, w którym można znaleźć prawdziwy odpoczynek. To Boża obecność.
Tam lęk ustępuje, a pokój, który przewyższa ludzkie zrozumienie, napełnia wnętrze. Pismo mówi, no nie troszczcie się o nic, ale we wszystkim przedstawiajcie Bogu swoje prośby. Powierz Mu swoje zmartwienia, wypowiedz na Panie, oddaję Ci wszystko, wiem, że Ty się o mnie troszczysz. Nie musisz dźwigać ciężarów sam. Jego pokój jest dostępny dla Ciebie już teraz. Otwórz serce i pozwól, by wypełnił całą Twoją duszę. Nie zawsze masz siłę, by iść dalej. Czasem przychodzi zmęczenie, zniechęcenie, chwile, gdy czujesz, że nie masz już sił, by walczyć. Ale to właśnie w takich momentach Bóg mówi: moja moc doskonali się w Twojej słabości. Nie musisz polegać na własnej sile, bo Jego moc jest w Tobie i dla Ciebie. Unieś głowę i wypowiedz: Panie, podnosisz mnie, gdy upadam i dajesz mi nowe siły. Gdy Twoje serce ufa, On odnawia Twój duchowy fundament. To, co dzisiaj wydaje się ciężarem, jutro będzie świadectwem Jego chwały. Nie zatrzymuj się, Boża dłoń Cię podtrzymuje, a Jego łaska nigdy się nie kończy. Każda walka, którą toczysz, jest widziana przez Boga. Nic nie dzieje się bez Jego wiedzy, a każda przeciwność może stać się krokiem do czegoś większego. On nie pozwoli, byś wyszedł z tej próby przegrany. Już teraz przygotowuje dla ciebie zwycięstwo, nawet jeśli jeszcze go nie widzisz. Jego słowo mówi: Pan walczy za ciebie, a ty zachowaj spokój. Powiedz z wiarą: Boże, wiem, że moja bitwa już została wygrana. Nie opieraj się na tym, co mówią okoliczności. Ufaj temu, który ma ostatnie słowo. Każdy krok w wierze przybliża cię do przełomu. Nie rezygnuj, bo twoje zwycięstwo już jest w drodze. Nie ma sytuacji, w której uwielbienie nie miałoby mocy. Kiedy chwalimy Boga, coś się zmienia. W nas, wokół nas, w duchowej rzeczywistości. Łańcuchy upadają, drzwi się otwierają, a serce doświadcza bliskości Najwyższego. Nawet w trudnościach, nawet gdy jeszcze nie widzisz odpowiedzi, uwielbienie jest kluczem do Jego obecności. Psalmista mówi: będę błogosławił Pana w każdym czasie, Jego chwała niech będzie zawsze na moich ustach. Wypowiedz to teraz. Panie, oddaję Ci cześć, bo jesteś godzien wszelkiej chwały. To moment, by zakończyć tę modlitwę w pełnej wierze.
Niech każde słowo, które wypowiedziałeś, stanie się rzeczywistością w Twoim życiu. Amen. Jeśli to przesłanie dotknęło Twojego serca, nie zatrzymuj go tylko dla siebie. Kliknij subskrybuj, aby być częścią tej społeczności modlitwy i wiary. Zostaw polubienie, aby pokazać, że to słowo ma znaczenie.
Napisz w komentarzu: Pan jest moim pasterzem. Niech to będzie Twoje wyznanie wiary. Udostępnij tę modlitwę bliskim i znajomym. Może właśnie teraz ktoś potrzebuje tego słowa nadziei i pocieszenia. Razem twórzmy przestrzeń, w której Bóg przemawia do serc. Niech Pan Cię błogosławi.